Witam na kanale <clears throat> HO Model USA Train. Chciałbym dzisiaj zaprezentować moją nową lokomotywę Electric Division Motors GP18 przedsiębiorstwa kolejowego Santa Fe z firmy Mehano. Będzie dzisiaj prezentacja lokomotywy, pokaz filmowy oraz historia <clears throat> lokomotywy spalinowej Electric Motors Division GP18. To na początek może zaprezentujemy przejazd rzeczywistej lokomotywy z filmiku na YouTube. <clears throat> Teraz historia lokomotywy EMD GP18. Jest to czteroosiowa lokomotywa spalinowo-elektryczna zbudowana przez General Motors Electric Motive Division w okresie od grudnia 1959 roku do listopada 1963 roku. Jest to lokomotywa dieslowa, która posiada 16 cylindrów, czyli komór spalania tłokowych. Tak jak w silniku spalinowym na przykład jest czterocylindrowy silnik, trzycylindrowy czy ośmiocylindrowy. W przypadku lokomotywy jest to 16-cylindrowy silnik, czyli jest 8 tłoków po jednej stronie silnika i 8 po drugiej stronie silnika spalinowego. Electric Motors Division wyprodukowało inne jeszcze lokomotywy tej serii, na przykład GP7, GP9 i GP18, a skrót GP to znaczy General Purpose. W tym przypadku wersja 18, była jeszcze wersja 20. Produkcja była do 1963 roku. Tu mamy zdjęcie lokomotywy, jak wygląda.
Głównie była produkowana oczywiście na Stany Zjednoczone, do Meksyku i na eksport na przykład do Arabii Saudyjskiej. Między innymi też można spotkać te lokomotywy w Kanadzie. Aczkolwiek Kanada produkowała swoje, czyli Alco RS-11, która jest praktycznie bliźniaczką lokomotywy spalinowej EMD GP18. Praktycznie tak samo wyglądają te lokomotywy. Różnią się troszeczkę budą i konstrukcją, ale praktycznie parametry techniczne mają te same, tak jak było przy prezentacji właśnie lokomotywy Alco RS-11. Dobrze, tutaj już możemy zamknąć laptopa. I odłożę teraz laptopa, rozpakuję lokomotywę, pokażę szczegóły i na końcu będzie przejazd techniczny. Jesteśmy z powrotem na prezentacji lokomotywy GP18. Lokomotywa została już wypakowana z pudełka oryginalnego. To jest oryginalna wytłoczka, taką, którą oczywiście daje firma Mehano, czyli Made in Slovenia, podkreślam. Oryginalne pudełko. Oczywiście tu jest pokazane, co firma Mehano produkuje. Zarówno parowozy amerykańskie, jak i dieslówki. Można takie coś zdobyć do kupienia. Trzeba to szukać w sklepach modelarskich bądź od prywatnych kolekcjonerów, ponieważ tutaj jest już oznaczenie. Lokomotywa EMD GP18 Atchison Topeka and Santa Fe, czyli w skrócie Santa Fe. Jest to model bardzo archaiczny.
Jest to model bardzo archaiczny, ponieważ data 15 maja 2000 roku, czyli lokomotywa ma blisko prawie ćwierć wieku, a dokładnie mówiąc 24 lata. To jest ulotka ze starym logo jeszcze Mehano, Made in Slovenia, Izolda Pojle 9. Jest to producent taboru amerykańskiego, <clears throat> który mieści się oczywiście w Europie, w Słowenii. Słowenia to jest malutkie państwo w południowej części Europy, ze stolicą Ljubljana. To jest stare jeszcze, podkreślam, logo Mehano, koło roku jeszcze 2000. To jest ogólna ulotka przedstawiająca historys, rysopis lokomotywy Electric Motor Division GP18. Jest tu przedstawiona lokomotywa w barwach Union Pacific. Teraz tutaj pokażę szczegóły lokomotywy. Wózki, czteroosiowa lokomotywa, przewody hamulcowe, powietrzne, cylindry, hamulce, kabina maszynisty, układ chłodzenia, czoło lokomotywy, sprzęgi oczywiście automatycznego typu Jamesa. Jest to lokomotywa przedsiębiorstwa kolejowego Santa Fe. Bardzo mi się spodobała ten wygląd lokomotywy tego typu. Oczywiście tą lokomotywę kojarzę z filmem Uciekający pociąg w roli głównej z Johnem Voightem z 1985 roku, gdzie właśnie tego typu lokomotywy wystąpiły w tym filmie. Tu jeszcze chciałem zaprezentować podwozie lokomotywy Mehano Made in Slovenia, czteroosiowa lokomotywa. Lokomotywa została wczoraj przesmarowana, naoliwiona. Przez weekend jeździ na dotarciu. Jest praktycznie bliźniaczo podobna do lokomotywy Alco RS11.
Praktycznie są te same lokomotywy, tylko tak jak wcześniej wspominałem, jest zmieniony układ zarówno nadwozia, jak i samej budy. Tak wyglądają dwie lokomotywy razem. Różnią się troszeczkę kształtem, umiejscowieniem wydechu spalin, układem chłodzenia i oczywiście wózkami jezdnymi. Dobrze. Lokomotywa tak wygląda jeszcze. Pokażę pod światło. Czoło lokomotywy i oficjalny przejazd techniczny. W tym momencie będzie jako luzak. Jak widzieliście, tu jeszcze było ustawienie lokomotywy. Oczywiście ja już mam wprawę w tym. Dla mnie nie ma to żadnego problemu. Dla początkujących mówię, że trzeba po kolei wszystko układać, w sensie takim, że najpierw jeden wózek kładziemy na szyny, później drugi wózek. Bardzo dobrą praktyką jest troszeczkę przepchać lokomotywę ręcznie do przodu, do tyłu. Zobaczcie, nic nie grechocze. Jeśli słyszymy taki właśnie dźwięk, to znaczy, że koła są na szynach tocznych i można rozpocząć zabawę na makiecie. Dobrze, to teraz zaprezentujemy przejazd techniczny, oficjalny lokomotywy spalinowej EMD GP18 Santa Fe.
Reverse wsteczny. Przejazd na minimalnym napięciu. I rozpędzamy lokomotywę. <clears throat> Przejazd techniczny został zakończony, lokomotywa została zaprezentowana. Koło weekendu będzie miała swój pierwszy przejazd planowy w ruchu planowym. Po niedzieli wpiszę ją na stan kolekcji amerykańskiego taboru, w tym przypadku lokomotyw dieslowych, i nowa lokomotywa Electric Motor System GP18 w barwach Santa Fe będzie w mojej kolekcji.
Zapraszam do oglądania następnych filmów. Pozdrawiam stałych widzów, jak i nowych. Życzę dobrego weekendu. Na razie, cześć. H0 Model USA Train.